Paraliż komunikacyjny w gminie Lubin na brak podmiejskich połączeń skarżą się mieszkańcy i radni.
No, albo rowerem też jest 14 kilometrów. No, albo samochodem.
Palisz, przebadaj się, tylko wczesne wykrycie raka płuc daje szansę na wyleczenie.
Wśród tych 12 osób, u których wykryliśmy zmiany, 8 osób nie paliło.
Majka Groman, witam w piątek 15 marca i zapraszam na informacje. Mnożą się problemy w gminie wiejskiej Lubin. Tym razem mieszkańcy, sołtysi, a nawet niektórzy radni mówią o kłopotach z komunikacją podmiejską. Kursy nie są przystosowane odpowiednio do potrzeb. Starsi mieszkańcy Miłoradzic skarżą się, że nie mają czym dojechać do lekarza, który przyjmuje w Lubinie. Im dalej od Lubina, tym autobusy jeżdżą rzadziej. Ze strony wójt Ireny Rogowskiej nie ma zielonego światła, by rozwiązywać problemy z komunikacją, mówi radny Robert Piekut.
Mieszkańcy gminy wiejskiej Lubin mają sporo problemów z komunikacją podmiejską. Ruch Obywatelski na rzecz odwołania Rady Gminy zwrócił uwagę na pewną tendencję.
Jeśli popatrzymy na miejscowości bardziej oddalone od Lubina, czyli Zimna Woda, w tamtym kierunku na pewno częstotliwość tych kursów jest mniejsza niż tutaj.
Buczynka leżąca na terenie gminy Lubin jest wręcz odcięta od świata, jeśli ktoś nie ma własnego auta.
Do Prochowic albo rowerem też jest 14 kilometrów. No, albo samochodem czy rowerem.
Sołtys Miłoradzic zwraca również uwagę na częstotliwość kursów autobusowych, a za najbardziej poszkodowane w tej kwestii uznaje osoby starsze.
Mieszkańcy się czują zaniedbani, ponieważ w ubiegłym roku pisałam dwa pisma o autobus podmiejski. Jest bardzo dużo osób starszych, którzy nie mają się jak dostać do lekarza, do Lubina, na rehabilitację, więc pani wójt dała odpowiedź negatywną, brak funduszy, co ludzie chcieli, żeby podmiejski autobus, który jeździ często, jeździ ich bardzo dużo do Niemstowa, żeby jeden zrezygnował i przeszedł na Miłoradzice. Nie dało się.
Na problem kulejącej komunikacji zwracają uwagę także radni gminy.
Część miejscowości mają autobusy, a część takich jak Raszówka, Karczowiska, Pieszków. Pół gminy nie jeżdżą tam w ogóle autobusy i nic nie robi się w tą stronę, żeby tam były dwie, trzy linie chociaż.
Mieszkańcy, jak przyznają, niejednokrotnie apelowali do pani wójt, że jeśli nawet zgodnie z zawartymi umowami nie może zwiększyć ilości linii czy kilometrów do wykorzystania, to niech chociaż spróbuje podejść do sprawy logistycznie i znaleźć jakieś rozwiązanie.
Wystarczyłoby, żeby Rada Gminy dodała jakieś tam pieniądze, 200, 300, no może nawet pół miliona w budżecie, tylko że wychodzi sprawa taka, że wójt twierdzi, że nie ma możliwości tego zrobienia, a ja uważam, że to jest po prostu mijanie się z prawdą.
Według radnego Piekuta ze strony wójt nie ma zielonego światła co do zajęcia się problemem. Podczas ostatniej sesji między radnym a wójt doszło nawet do ostrej wymiany zdań. Wójt odparła zarzut Roberta Piekuta w ten sposób.
Najpierw było powiedzmy 8 linii, potem aż doprowadziliśmy do 17 i nie ma zielonego światła. No, to chyba jest, kolory pan myli, panie radny.
Teraz większość kursów pomiędzy miejscowościami gminy wiejskiej a Lubinem to autobusy szkolne. Korzystają z nich także mieszkańcy, którzy chcą na przykład dostać się do lekarza czy załatwić sprawy w urzędzie, który usytuowany jest także w Lubinie.
A teraz o przerażających wynikach badań. Na 100 chorych na raka płuc 50 osób umrze bez rozpoznania. Z pozostałej 50 tylko połowa zostanie zakwalifikowana do operacji, dla reszty będzie za późno. Z tych 25 osób tylko 5 przeżyje kolejnych 5 lat. Tylko wykrycie raka płuc w pierwszym stadium zaawansowania daje 96% szans na wyleczenie. Wykrycie tak niewielkich zmian nowotworowych jest możliwe tylko dzięki poddaniu się niskodawkowej tomografii komputerowej. Takie badania przeprowadzili lekarze i naukowcy z lubińskiego Medicusa.
Niskodawkową tomografię komputerową przeprowadzono na grupie 644 osób ze Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. Badano osoby między 50 a 55 rokiem życia, które przepaliły minimum 20 tzw. paczkolat. W tej grupie 392 osoby zadeklarowały, że już nie palą. Badania trwały 3,5 miesiąca. U 12 osób znaleziono nowotwór.
Wśród tych 12 osób, u których wykryliśmy zmiany, 8 osób nie paliło. 4 paliły. 8 osób już nie paliło i to jest taki dzwonek, że to, że się nie pali, to wcale nie znaczy, że się można czuć bezpiecznym, jeżeli się te 20 paczkolat wypaliło.
Problem raka płuca dotyczy przede wszystkim palaczy. Polska jest nadal niestety jednym z tych krajów, w których wskaźniki dotyczące zachorowań na raka płuca są wysokie. Mimo wszystko Polacy palą. W ostatnich latach, według profesora Jerzego Kołodzieja, więcej Polek niż Polaków.
Żadnych badań ja nie robiłem, w związku z tym to są tylko takie cząstkowe obserwacje, czytanie literatury. Ale w Polsce jest dość dużo kobiet, zwłaszcza młodych, i tam to jest powszechniejsze palenie niż u mężczyzn.
Nie ma skutecznej metody, by rzucić palenie. Są różne sposoby, substytuty farmaceutyki. Naukowcy w ramach programu starają się również rozmawiać z uczestnikami na temat porzucenia nałogu.
Staraliśmy się ich namawiać do rzucenia, proponując różne formy terapii, ale często rozmawiałem z tymi pacjentami, którzy już rzucili palenie, pytałem się, co ich do tego przekonało. Bo wydawało mi się do tej pory jako doświadczonemu interniście, że najczęściej to zawał. To jest taki moment, kiedy, prawda, miałem zawał i rzuciłem. Oczywiście takie przypadki też były, ale bardzo często było tak, że ci ludzie palili 30 lat, mówi: panie doktorze, postanowiłem rzucić, albo niestety poszedłem na emeryturę i No, to się nie kalkulowało.
Badania zostały w całości sfinansowane przez Związek Gmin Zagłębia Miedziowego. Koszt pojedynczej tomografii niskodawkowej to 300 zł. W sumie ZGZM wydał 130 tysięcy. Udało się uratować na pewno 8 osób, u których wykryto nowotwór w pierwszym stadium.
Jeżeli ktoś z Państwa by mnie zapytał, czy będziemy to kontynuować, to od razu odpowiadam, że jestem zwolennikiem, że tak. Natomiast decyzja należy do zarządu całego związku, a ja będę przekonywał, że warto.
Naukowcy z Medicusa podczas konferencji przedstawili także wyniki badań nad rakiem jelita grubego, który staje się także kolejną plagą dzisiejszego społeczeństwa. U co setnej osoby wykrywa się ten rodzaj raka. Tendencje są wzrostowe, naukowcy szacują, że jeśli nic się nie zmieni do 2025 roku, częstotliwość zachorowań drastycznie wzrośnie.
Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o nowym programie Prawa i Sprawiedliwości Teraz Rodzina. Będzie także specjalne zaproszenie na jarmark wielkanocny w Lubinie. Rodzina przede wszystkim, im większa, tym lepiej. Prawo i Sprawiedliwość rozpoczęło prezentację nowego programu pod hasłem Teraz Rodzina. 2 lata płatnego urlopu wychowawczego oraz wsparcie dla lokalnych samorządów, które zdecydują się wprowadzić ulgi dla rodzin wielodzietnych. To tylko niektóre z jego założeń.
O niżu demograficznym w Polsce, o braku polityki prorodzinnej mówił przebywający w Legnicy poseł Prawa i Sprawiedliwości Przemysław Wipler. PiS przygotował specjalny prorodzinny program, który precyzuje, co można zrobić, by rodzin wielodzietnych było więcej.
W ramach programu Teraz Rodzina Prawo i Sprawiedliwość proponuje dwuletnie urlopy wychowawcze płatne z budżetu państwa. To jest rozwiązanie, które, gdy analizowaliśmy, co się dzieje w Skandynawii, w Wielkiej Brytanii, w państwach bałtyckich, to jest najważniejsza sprawa i która ma największy efekt, jeżeli chodzi o politykę prorodzinną.
Poseł podczas spotkania z dziennikarzami podkreślał, że polityka prorodzinna w naszym kraju powinna być priorytetem, a państwo powinno wspomagać te samorządy, które zdecydują się pomagać rodzinom wielodzietnym.
Rodziny wielodzietne mogą korzystać krótko mówiąc, płacą jak za wejście z jednym czy z dwójką dzieci, niezależnie od tego, czy z jaką liczbą dzieci wchodzą na dany basen, czy do danej jednostki o charakterze kulturalnym, społecznym prowadzonej przez samorządy. To nie nakłada na nie dodatkowych kosztów, a jest ewidentnie umożliwia tym rodzinom korzystanie z tej infrastruktury. Są często rodziny, które są pozbawione tego rodzaju możliwości.
Wprowadzenie zmian w polityce prorodzinnej proponowanej przez PiS mają kosztować 4 miliardy złotych. Poseł Wipler twierdzi, że w budżecie łatwo można je wygospodarować poprzez redukcję stanowisk w administracji rządowej.
To niezwykła szkoła, choć w zwykłym budynku. Tak o drugim liceum ogólnokształcącym w Lubinie mówią uczniowie. Placówka otworzyła swoje drzwi dla przyszłych uczniów. Gimnazjaliści, którzy przyszli do drugiego ogólniaka, mogli zwiedzić szkołę i wziąć udział w warsztatach. Drugie LO istnieje w Lubinie od 26 lat.
Medyczny, medialny czy kulturowy to tylko niewielka część profili, które mogą wybrać przyszli uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego w Lubinie. W szkole uczy się blisko 700 uczniów.
Poleciły mi koleżanki, ale sama zwiedzałam i uznałam, że jest miła atmosfera i że warto po prostu na poważnie patrzeć na tą szkołę.
To mamy naprawdę świetną kadrę. W szkole cały czas coś się dzieje. Cały czas są organizowane jakieś zajęcia, wyjazdy integracyjne na początku klas pierwszych. Profile są naprawdę ciekawe, klasa prawna, medyczna, psychologiczna, to naprawdę coś, co warto robić. Klasy pierwsze mają cały czas organizowane zawody, rywalizację między sobą.
Drugi ogólniak może się poszczycić bardzo wysoką zdawalnością egzaminów dojrzałości. 2 lata temu wszyscy uczniowie zdali tu maturę.
Młodzież przychodząca do drugiego liceum to wspaniała młodzież. To młodzież, która już z gimnazjów przychodzi wyposażona w wiedzę, ale także młodzież kreatywna, młodzież tak naprawdę wiedząca już chyba, że szkoła średnia to etap, który przygotowuje ich tak naprawdę do przyszłego dorosłego życia. Także chcę powiedzieć, że to już również w pewnym sensie młodzież ukształtowana właściwie.
Podczas drzwi otwartych uczniowie liceum pokazali próbkę swoich umiejętności artystycznych. Była też prezentacja ukazująca życie szkoły. Gimnazjaliści zainteresowani nauką w tej placówce mogli zwiedzić szkołę i wziąć udział w warsztatach matematycznych, teatralnych i językowych. Obecni uczniowie szkoły w 100% pokazali, że to niezwykła szkoła, choć jak mówią, w zwykłym budynku.
Baby wielkanocne, palmy i występy artystyczne. To wszystko już w najbliższą niedzielę wprowadzi nas w świąteczną atmosferę. Po raz czwarty w Centrum Kultury Muza w Lubinie odbędzie się jarmark wielkanocny. Imprezę organizują Dom Dziennego Pobytu Senior oraz Stowarzyszenie Seniorów Trzeci Wiek.
Większość ciast, które pojawią się na niedzielnym jarmarku wielkanocnym, jest już gotowych. Lubińskie seniorki pieką je i zdobią od kilku dni.
Bardzo dużo już powstało ciast, żeśmy piekły bez 2 dni teraz, to znaczy na te jarmark wielkanocny. Piekłyśmy serniczki, babeczki, różnego rodzaju babeczki, serniczki. A przede wszystkim teraz te serniczki, które mamy tutaj, to piekliśmy z naszych dawnych babci, babci, prababci, które piekły serniczki z takimi ozdobami.
Babeczki to są takie raczej delikatne, bym powiedziała, że babeczki to muszą być ucierane dłużej, inne ciasta to szybciutko, jak są produkty dokładnie wszystko, to raz, raz, raz i już są upieczone ciasta, że tak powiem. Ale babeczki to muszą być bardziej dopracowane.
Podczas jarmarku będzie można skosztować najróżniejszych wypieków. Zainteresowani otrzymają również przepisy. W programie czwartej już edycji jarmarku zaplanowano występy lokalnych zespołów, przedszkolaków i uczniów lubińskich szkół.
Najważniejszym jednak punktem imprezy będą stoiska wystawiennicze z rękodziełami regionalnych rzemieślników.
Przede wszystkim na ucztę duchową, bo o to głównie nam chodzi, i prezentacje artystyczne w wykonaniu artystów, mieszkańców Lubina, od tych maleńkich po osoby dorosłe i oczywiście niezwykle aktywnych seniorów, którzy pomimo swojego wieku sądzę, że dają dużo dobrego przykładu dla niejednego młodego człowieka, jak należy postępować, co trzeba robić, żeby utrzymać świetną sprawność i fizyczną, i psychiczną.
Początek jarmarku o godzinie 11. Impreza potrwa w lubińskiej Muzie do 17.
I tym świątecznym już zaproszeniem kończymy to wydanie informacji. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.